Nie spadnij, nie spadnij. Uff. Nadchodzi druga torba. Ach, to dopiero trening. O, byłaś w sklepie. O, nieźle wygląda. No to już szczyt bezczelności. Prawie ręce mi odpadły, gdy je niosłam. Już ja mu dam nauczkę. Chwileczkę. Ten majonez może się przydać. I to bardzo. Otwórzcie jogurcik. Zjedzcie zawartość, żeby zrobić miejsce na majonez. Wyciśnijcie, ile dusza zapragnie. Na koniec zamknijcie kubeczek. Ktoś tu nauczy się doceniać cudzy wysiłek. O, wraca. Nara! Czas na jogurcik. Już czuję ten smak. Byle dużo nabrać. Jest przeterminowany! Chciałaś mnie otruć, czy co? Niedobrze mi. Mam cię. Co na obiad? Padam z głodu. Chcesz dziaba? Staram się zdrowo odżywiać. Spróbujesz mojego? Dzięki. Ble, smakuje jak trawa. Zabieraj to zielsko ode mnie. Aż tak źle smakuje? Nawet gorzej. Czekolada Stevena. Wiem, czemu nie może się oprzeć. Czas na pranka. Za chwilę te brukselki zrobią się o niebo słodsze. Nabijcie jedną na szpikulec i zamoczcie w roztopionej czekoladzie. Mmm, palce lizać. Nie zapomnijcie o posypce. Więcej znaczy lepiej. Ktoś zamawiał słodkie kuleczki? Stary, ale te frytki dobre! O, Steven! Zmieścisz deserek? To dla mnie? Jesteś najlepsza! Ciekawe, co jest w środku. Oj, smakuje jak śmieci z nutką czekolady. Czyli klasyk. Dziwnie mi. O tak! Hm? Widziałaś kiedyś takie bicki? Podziwiaj, zanim się rozmyślę.
Uwaga, smakosze! Pora na solidną dawkę pranków. W końcu mogę coś zjeść. Kto to? Gabi, muszę ci coś powiedzieć. Wow! Skąd te jajka się tu wzięły? To Belli? Wezmę nowe. Aha! No nie, skończyły się. Bella mnie zabije. Może to zje? No cóż. Hej! Brzoskwinie? O wiele lepsze niż jajka. Prędko! Weźcie jogurt. I rozsmarujcie go. Teraz połóżcie na środek pół brzoskwini. Wygląda znajomo? O, hej Bella! Tada! Smacznego! Muszę lecieć. Uciekaj, Kevin. Co jest z tym jajkiem? Hmm, dużo masz tych Oreo, Kevin. Hej! Tu masz resztki, jak chcesz. Ale nadzienie jest najlepsze. Zaraz. Kevin, popatrz. Wow, nadzienie rośnie. Trzymaj. Ha? To marshmallow. Pora na popołudniową przekąskę. Mam ochotę na grzanki z serem. Włożę je tylko do opiekacza i w mgnieniu oka będą gotowe. Trochę to już trwa. Dobra, już dawno powinny wyskoczyć. Może kromka utknęła? Chlebuś, wszystko w porządku? Co to było? Co się stało, Wiki? Chciałam sprawdzić, czy grzanki są już gotowe i nagle usłyszałam BUM! Dobrze, że nic ci nie jest. Ale popsułam opiekacz, a jestem taka głodna. Wiesz co? Obejdzie się. Weźcie kawałek folii aluminiowej i połóżcie na niej kromkę chleba. Następnie ser i drugą kromkę. Zawińcie folię, chowając w niej kanapkę. Teraz dociśnijcie gorące żelazko. Obróćcie i powtórzcie czynność.
Poczekajcie, aż nieco wystygnie. Tyle wystarczy. Patrzcie, idealny tost. Szybko przetnijcie na pół. Ale roztopiony, ciągnący się ser. No, to ja rozumiem. Wiki gotowe. Spróbuj. I znów uratowałaś sytuację, Sofia. Po długiej podróży zmęczenie mocno daje się we znaki. Już nigdy nie polecę samolotem. Nie jadłam nic od kilku godzin. Może mam tu coś do przekąszenia? Hmm, czy to jest to, o czym myślę? Szkoda, że ma taką wielką dziurę. O, czajnik elektryczny! Już wiem, co robić. Jeśli chcecie zjeść zupkę chińską, ale nie macie naczynia, włóżcie makaron prosto do czajnika. Zalejcie go wodą. I nie zapomnijcie o przyprawach. Zamknijcie pokrywę i podgrzejcie. Po kilku minutach zupka będzie gotowa. Mmm, pięknie pachnie. Zamieszam jeszcze. Tak, zaraz to wszystko zjem. Nie macie miski? Luzik, zjedzcie prosto z czajnika. Pycha.
Jak ja uwielbiam spaghetti! Mogę się przysiąść, Thomas? Czy musisz tak hałasować? Koniec jedzenia w spokoju. Jejku, czy ona musi tak siorbać? To obrzydliwe! Zero kultury. Fuj! Przepraszam. Tak lepiej. Czy tę dziewczynę wychowały zwierzęta? Muszę to odsunąć. O, przepraszam. Prawie zapomniałam o moim napoju. Pyszne bąbelki. Poczekam, aż skończy. Och! Co tam? Teraz mam szansę. Ups. Hej, twoja książka. Jak to się stało? Też potrafię być niewychowany. Mam nadzieję, że lubisz ostre pączki. Wygląda jak dżem, prawda? Moja książka uratowana. Spróbuj tych pysznych pączków. Nie musisz mnie namawiać.
A! Dlaczego to jest takie ostre? Potrzebuję wody. Natychmiast. Albo nie, potrzebuję gaśnicy.
Nie ma to jak dobry żart przy obiedzie.
Lubię pracować na czystym blacie, a piekarnik już się nagrzał. Zobaczmy, jak wyszły moje babeczki. Pachną cudownie. Jagodowe mafiny są najlepsze. Och, hej!
Co tam?
Czekaj, chcesz moją słynną babeczkę? Nie? Wolisz jeść te śmieci? Co tu właściwie jest? Kola? Stary czekoladowy muffin? Co za okropności! Po co ja się tak męczę? Czas, żeby mnie tu doceniono. To się otwiera, prawda? Do tego wyjątkowego przepisu potrzebuję tylko mąki. Tyle chyba wystarczy, prawda? Idzie. Zachowuj się normalnie.
Pa! Chcesz trochę?
Och nie, dziękuję. Zaraz dowiesz się dlaczego.
Co ty zrobiłaś, Naomi?
Powinieneś był wziąć moją babeczkę, Thomas. Przypomnij mi, żebym wpisała mąkę na listę zakupów.